Obywatelki i obywatele. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski, o którą moje pokolenie walczyło na wszystkich frontach wojny i której oddało najlepsze lata swego życia. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Chcę, aby wszyscy zrozumieli motywy i cel naszego działania. Nie zmierzamy do wojskowego zamachu, do wojskowej dyktatury.
No cześć, ja jestem Neken, no i witam was w grze Martial Law. Więc już nie przedłużam, no i zaczynam grę. Wciśnij dowolny klawisz, no to spacja. Polska Rzeczpospolita Ludowa, grudzień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Jutro Wigilia. Ach, jak ten czas leci. Muszę coś kupić mojej córeczce na święta. Od kilku miesięcy opowiadała mi o tej lalce z N R D. W końcu było mnie na nią stać. Dobra, postaram się zdobyć jej ulubione cukierki mandarynki. Co? Nie dostałem kartki na mandarynki? W Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, jeśli ktoś chciał kupić żywność, musiał mieć kartkę żyw- żywnościową i pieniądze. Bez kartki żywności praktycznie nie dało się kup-, nie dało się... Co? Nie dało kupić się jedzenia w sklepie. Ze względu na brak towaru. Nie, czekaj, bo to... Nie, nie, to musi być jakaś pomyłka, tak mi się wy-, tak mi się wydaje, niemożliwe. To za dużo tekstu. I tam lalkę jakąś po prawej na górze stronie. Mogę już coś robić? To będą najgorsze święta Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że mi wybaczy. Tęsknię za nią bardzo.
Mam na... Mam nadzieję, że jej matka pozwoli mi się... No kurde, za szybko. Pod F mam bicie. Dobra, będę mógł się bić. Pod A i D mam chodzenie. A pod spacją? Pod, spacy... pod spacją mam skakanie. Mogę kliknąć E, żeby przeczytać. Stan wojenny na obszarze całego kraju. Trybuna na ludu. Trybuna ludu, tak, dobra. Drzwi? Mogę otworzyć drzwi. Aha. Powerful Toilet Roll. Super! <laughs> Mam osiągnięcie! Let's go! O! A, to jest drzwi po prostu. I mam tą lalkę tutaj. Dobra. A tu mam jeszcze? Nie ma. Dobra, tu wychodzę. Co, co mi powie? Co mi powiecie? Skąd masz te, tego karpia? Naciśnij spację lub A na padzie. A rzucili na Bartosika. Dobra, to sam zaraz idę. Aha, to jest jakiś chyba ich po prostu... A, i ten gościu... Tu jest z tego, z początkowego ekranu. Dobra, E. Zobaczymy, co się stanie. O, milicja. Zaczął padać śnieg. Idealna gra <laughs> na teraz czas. Zdzisław. Witaj, towarzyszu. Dawno się nie widzieliśmy. Czy chcielibyście odbyć jakąś poważną debatę? Wiesz, że już tego... Wiesz już... Co? Wiesz, że już tego nie robię. Pewnie można dla odpoczynku. Poważną debatę. Dobra, można. Może e, jeszcze chyba tu budujemy? Dawaj! Dobra. <laughs> Jeszcze jeden. Dobra, wystarczy już. A, bo oni wzięli to. <laughs> Wypili coś. Nie no, mogę się powrócić jeszcze? A, nie mogę. Tu milicja stoi. O, to są jakieś plakaty. A tu ludzie są. Nie mogę z nimi porozmawiać. Ten facet ma kartkę żywnościową, której potrzebuje. Który facet? Ten ma? Ten ma. Przepraszam, że zawracam głowę, ale bardzo potrzebuję tej kartki na mandarynki. Zbigniew. Po co? Naprawdę myślisz, że mnie to obchodzi? Proszę, nie zawracałbym panu głowy, gdyby to nie było ważne. Zostaw mnie, jesteś pijany? Obiecuję, że nie jestem, proszę mnie wysłuchać tymczasem wcześniej. Po co ci jest aż tak potrzebna ta kartka? To dla mojej córeczki, nie mogę sobie pozwolić na mandarynki bez kartki, proszę. Wygrodnij kartkę, zignoruj i odejdź. Nie no, dla córki. Ile lat ma two, twoja córka, towarzyszu? Prawie dwanaście. Czemu nie, czemu nie ma cię przy niej? Jest matką, nie pozwala mi się z nią często widywać, ale chcę, aby nasze spotkanie w te święta było wyjątkowe. Biedne dziecko, na pewno przydaje się kilka mandarynek na święta. Chcesz jeszcze coś... Chcesz jej coś jeszcze kupić? Pewnie o czymś myślisz. Naprawdę chciałbym móc zrobić dla niej dużo więcej, wiesz? Chciałbym być kiedyś lepszym ojcem i móc sobie pozwolić na wszystkie mandarynki świata tylko dla niej. To wezmę.
Widzę, że starasz się teraz jak możesz, ale jestem dla ciebie zupełnie obcy. Może jestem jednym z tych złych? Mam nadzieję, że nie jesteś, haha. Cholera, a wzbudziłeś <laughs> we mnie poczucie winy, patrząc na to, jakim dobrym ojcem chcesz być. Dlaczego? Właśnie się zorientowałem, że moja matka po raz kolejny spędza święta sama. A twój ojciec? Nie spędza tego czasu z nią? Mój ojciec nie żyje, nie ma go przy niej. Nie chcę o tym rozmawiać. O, rozumiem. O, mam propozycję, a zarazem prośbę. Jaką? Dam ci kartki na mandarynki i może coś więcej. Skocz pomóc mojej matce, zobacz, czy czegoś jej nie brakuje przed świętami. Jasne, na pewno potrzeb- potrzebuję pomocy, wpadnę pomóc. Przepraszam, ale nie masz tyle... Nie no, pomogę. Dziękuję ci strasznie, towarzyszu. Na pewno jakoś ci się odpłacę za to z nawiązką. Gdzie mieszka twoja matka? Następny blok, pierwsza klatka, trafisz bez problemu. Twoja matka nie wystraszy się, że przyszedł do niej obcy mężczyzna? Masz dobre serce. Także myślę, że nie muszę się o to martwić. Dasz radę, wesołych świąt, jeszcze się zobaczymy. No dobra. Pewex, sieć sklepów założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, w czasach komunizmu w Polsce, która przyjmowała płatności wyłącznie w dolarach amerykańskich i innych twardych walutach, zamiast w rodzimej walucie złotówkach. Pewex był jedynym źródłem zaopatrzenia w niedostępne pod-, wówczas w Polsce towary, takie jak elektronika z zachodu. Faktycznie, Pewex. Jest jakiś trabant jeszcze tutaj. O, mogę przeczytać to? A nie mogę, a to są fajne, że te opisy są takie. Nie, ale będąc szczerym, muzyka jest genialna, daje genialny klimat. Jeszcze mam tą lalkę w ekwipunku chyba. Mogę rozmawiać? A nie, mogę wejść. Cholera, nie pytałem się, który numer domu, a nie jak ma na imię. Jak ją teraz znajdę? Nie wiem, jakoś się weźmie. Godzina mili- milicyjna, dwudziesta druga do szóstej. Dobra. Teraz będę się od domu do domu. O, to jakaś babuszka jest. Przepraszam. Bożena. Dzień dobry, o co chodzi? Poszukuję pewnej kobiety. Mam jej pomóc przy świe. Jestem jej daleką rodziną i wpadłem z odwiedzinami. W sumie to nic, przepraszam, do widzenia. Nie, pierwsze. O kogo chodzi? Samotna staruszka nie ma męża. Jej syn nie ma dla niej czasu. Ten gnojek? Pewnie chodzi o Janinę. Dosłownie mieszka za nami. Dziękuję bardzo, wesołych świąt. Wesołych. To za wredne babsko. <laughs> Nie no. Puk, puk. Kto tam? Przysłał mnie do pani, pani syn. Syn? Tak, stwierdził, że nie ma czasu pani pomóc ze świętami i przysłał mnie. Ech, on nigdy nie ma czasu. A kim pan jest? E, jestem jego dobrym kolegą z pracy. Skąd mam wiedzieć, czy nie jesteś złodziejem? Ech, przepraszam, nie jestem jego kolegą. Poprosił mnie o pomoc przy organizacji w zamian za kartkę na mandarynki. Swoją zgubiłem, a zależało mi na niej, aby kupić mojej córeczce kilka, uwielbia je.
Wejdź, jestem Janina. Ale mów mi Jania. Wiem, że już nie te lata, ale przynajmniej trochę się tym odmłodzę. Serio teraz mi pani wierzy i nie boi się? Nie mam nic do stracenia. Chcesz, chcesz po prostu pomóc. Przepraszam za ten wstęp. Jestem Stanisław. O, Stanisław! Moja główna postać to Stanisław. Wejdź do środka. Muszę zamknąć drzwi, żeby kotek nie uciekł. A jest kotek, ale fajny. Ale tu przytulnie. <laughs> Kot miauczy. Ale słodki kotek. <laughs> Ale miauczy ten kot. A co to jest? To Jezus jest chyba. No jak babuszka, jak babuszka. Czemu nie mogę kota głaskać? Dziwne uczucie. Coś się stało? Nie, chyba nie. Dawno nie było tu tyle ludzi. Ale jest nas tylko dwoje i kiciuch. No faktycznie kot. <laughs> Czy on zareagował? Nieważne. Zgadza się. Dla mnie to tłum. Nie wpadł do ciebie syn rodzina? Ech. O, to jest ta. Obraz taki. Dobra. Co to jest? Tu barszcz jest chyba jakiś. Barszcz się wylał. Szafka, tutaj jest obraz jakiś. Dobra. Dalej lecimy. Syn jest zapracowany. Ma swoją rodzinę, ważne stanowisko. Tak, stanowisko. Nie wymagam, żeby jeszcze sobie mną głowę zaprzątał. A co do reszty? Od śmierci męża nie mogę ot- otworzyć się na ludzi. Bardzo mi przykro. Co się z nim stało? Oczywiście, jeśli mogę. Możesz. Zaraz zamykają. Co, co się stało? Zaraz zamykają centralę. Pójdziesz dla mnie po karpia do sklepu centrali rybnej? Nie ma problemu, jak obiecasz, że skończysz tą, tę historię. Oczywiście. Mam wobec ciebie dług. Ale ja tylko zaoferowałem pomoc. No właśnie. Ciekawostka, karp do dziś jest klasyczną potrawą wigilijną w Polsce. Jest on jedną z najłatwiejszych ryb w hodowli, będąc przy tym dość duży. Był więc on antidotum. Super. <laughs> Dobra. Mamy do tej centrali pójść. A co z mandarynkami? Mogę wyjść? Tu mam wyjście. A i bym zapomniała. Powiedz, że dla Janiny... Be, be, co? Będa wiedzieć? E? A Janiny nie ma. Gdzie Janina jest? Na dół muszę wyjść. Pewnie na dole będzie. A nie ma Janiny. Jest to godzina milicyjna. Dobra, mogę wyjść chyba. Dobra, kieruję się w prawą stronę. Raczej tam był ten pewex po lewej stronie. Partyjny bełkot, to nie informacja. Aha, i to milicjanci są. Mogę rozmawiać z milicjantami? Mogę bić, ale nie chcę pobić. O, maluch jest! O kurde, cinkciarz. Ej, nie masz jakichś dolarów na sprzedaż? Nie mam. Ech. Ciekawostka, cinkciarze, nazwa od zniekształconego change money to potoczne określenie na osoby, które w czasach P R L u zajmowały się obrotem twardej waluty.
Dolary. Mimo że proceder był nielegalny, władze przymykały na to oko, a nawet same z nim współpracowały. O, no to ciekawa właśnie rzecz. To jest świetne, że ta gra aż tyle rzeczy opowiada. Może ten mikrofon sobie niżej dam trochę. Dobra, można kontynuować. No, to jakaś, jakieś zgromadzenie jest. No to sobie poczekam. O! O, jakaś babka spadła. Słyszy mnie pani? Co? Co się stało? Gdzie ja jestem? Za sobą pani. A jest pani pod sklepem centrali rybnej. Kurde, zmęcz zmęczenie daje o sobie znać. To już czwarta kolejka, w której dziś stoję. Spróbuję zdobyć wszystkie rzeczy przed świętami. Wie pani co? Niech pani tu posiedzi, a ja kupię za panią karpie i przyniosę. Serio, dziękuję panu. No kurde, ty się noc stała, bo wcześniej był dzień. Ile oni musieli czekać? Dobra, wchodzę tu do środka. Dobra, tutaj mogę pójść do tej kasy. Halina, wszystko z tą panią w porządku? Tak, wszystko dobrze, będzie żyć. <laughs> W czym mogę służyć? Poproszę dwa karpie. Jeden dla Janiny, mówiła mi, że będziecie wiedzieć, o co chodzi, a drugi dla tej pani. Kazałem jej posiedzieć pod sklepem, żeby odpoczęła. Proszę. A pieniądze? Brakuje ostatnio osób z dobrym sercem. A i tak mieliśmy kilka dodatkowych sztuk. Nie wiem, co pani powiedzieć. O, faktycznie mam dwa karpie. Nic pan nie musi. Wesołych świąt. Dziękuję pa bardzo. Wesołych świąt. Więc to jest idealna gra. Nie myślałem, że to będzie w klimatach świątecznych. Dobra, więc najpierw tej pani oddam. Mam dla pani karpie, jak obiecałem. Jeju, bardzo panu dziękuję. Nazywam się Zofia. Miło pana poznać. Oczywiście, ciebie również miło poznać. Ty też, widzę, ogarniasz rzeczy przed świętami? Ta, ale to nie dla mnie. Pomagam pewnej staruszce. A co to za lalka, jaka słodka. To dla córki, prosiła mnie o nią długo. Masz córkę? Wzorowy tatuś widzę. Ta, ale nie mieszka ze mną. Długa historia. Jak się czujesz? Dużo lepiej, dziękuję ci bardzo. Muszę uciekać, bo mam jeszcze trochę rzeczy do ogarnięcia. Może spotkamy się jeszcze kiedyś na mieście. Czekaj, jak mogę ci się odwdzięczyć? Nie trzeba, wesołych świąt. Wesołych świąt. Dobra, więc można wracać. No, nie powiem. Świetna to jest, kurde, gra. Nawet na serio nie spodziewałem się, że aż ta gra jest aż tak dobra. Dobra, lecimy. Tu maluch sobie stoi, to jakieś ludzie rozmawiają. A milicjantów nie ma. Jak ja oddam tej Janinie, miała Janina, tak? To będzie już noc, to godzina policyjna będzie. O, kot jest. A co ty tu robisz? <laughs> No tak, czego ja się spodziewałem. Chodź, zabiorę cię do mieszkania. O. I kota mam w ekwipunku, <laughs> o kurde. Kota mam w ekwipunku. Jestem pewex. No to jeszcze jakiś gościu czeka, czy co on robi? Nie, on kaszle chyba tam, czy co on robi? Dobra, które to było mieszkanie? Chyba te albo te.
Czekaj. Gdzie to? Nie. Z- za daleko chyba odszedłem. Bo to jest ten gościu, którego łykałem. Dziwne rzeczy. Chyba dalej to jest. Tu miałem... Tak, następne, czyli w prawą stronę. Gdzie to będzie? Tu. Dobra. O, już jesteś. Tak, i mam twojego kota. <laughs> Ale fajny kot. Mi się nie tłumacz, tylko właścicielce. Chciałam wyjść, sprawdzić ogłoszenia, nie domknęłam drzwi i mi uciekł. Zapomniałem ci dać pieniędzy na karpia. Obyło się bez. Ciekawa historia. To chodź do mieszkania, powiesz mi. Nie uciekaj mi <laughs> więcej, niegrzeczny. Nie za ciężki ten karp? Nie, ale wyrywa się skubany, chcę uciec. To czekaj, oddaj mi go. Wpuszczę go do wanny. No, karp będzie, będzie w wannie. O, i faktycznie zniknął mi z ekwipunku karp. O, już jest? O, to jeszcze krzyż jest. Ale nie, naprawdę genialny klimat ma ta gra. Serio. A, podejdź, bo myślałem, że sama podejdzie. To opowiadaj, co się wydarzyło. Więc, czekaj. Zrobię nam herbatę. O, herbata będzie. Trzy filiżanki herbaty później. No i potem znalazłem twojego kotka przed klatką. To była najciekawsza wyprawa po karpie, jakąkolwiek słyszałam. Sam nie spodziewałem się takiej wyprawy. Właśnie, miałaś powiedzieć o swoim mężu. Ho? A to ten. Henryk był żołnierzem Armii Krajowej. Byłam łączniczką, tak się poznaliśmy. Zagadywał przy każdej możliwej okazji. Nie powiem, był przystojny, ale bardziej podobała mi się jego troska o mnie. Było to rzadkie w czasie wojny. To on po, w wojnie był, o kurde. W trakcie wojny nie było czasu na miłość. Nie wiedziało się, czy dożyje się jutra. W końcu się udało. Wojna zakończyła się. O kurde. A Henryk oświadczył mi się. Byłam przeszczęśliwa. O kurde, jeszcze dziecko. O, ten Zbigniew, no to tak. Potem urodził się Zbigniew, już go znasz. Było idealnie. Zbyt idealnie. Dowódca brygady dostał zaproszenie na spotkanie z rządem. Było to podejrzane, bo rząd zwalczał żołnierzy polskiego państwa podziemnego, twierdząc, że współpracowali z wrogiem. To bójda oczywiście. Henryk jednak poszedł i już nigdy nie wrócił. O kurde. Była to jednak pułapka i zostali aresztowani i przy, przetrzymywani w więzieniu. Torturowa...
Torturu- torturowali go i zmarł. Nie wiem, co powiedzieć. Bardzo mi przykro. Nic nie musisz, ale strasznie mi go brakuje. Ale nawet nie wiesz, o ile mi lepiej. Lepiej? Potrzebowałam kogoś, komu mogłabym to powiedzieć. To był jeden z najlepszych prezentów na święta, jaki mogłam dostać. Dziękuję. Nie masz za co, Bart. A kto to? Kto to przyjdzie? Pewnie syn będzie. Zbigniew, wesołych świąt, mamo, o kurde. Ojeju, nie spodziewałam się ciebie dziś. Wiem, ale coś mnie natknęło do przemyśleń. To się poprawię trochę. Mam coś dla ciebie, ale to potem. Nie musiałeś. O, widzę, że Stanisław przyszedł ci pomóc. Kurde, będę się zbierał, bo późno. A muszę jeszcze zrobić zakupy dla córki. A właśnie, tych mandarynek nie mam jeszcze. Obiecujesz, że mnie jeszcze odwiedzisz? Obiecuję. Dziękuję ci za dziś. A i to koniec jest. O, jest ta. Choinka jeszcze. A nie mogę nic zrobić, tu kot jeszcze jest. A szkoda, że nie ma jakiegoś achievementa za te głaskanie kota. Tylko za <laughs> spłukanie łazienki. Zaczekaj. Jak, obieca jak obiecałem, kartka na mandarynki. I wpadnij do mnie po świętach. Coś się pomyśli w kwestii pracy dla ciebie. Możliwe, że coś znajdę. Do zobaczenia. O, i mam. Wesołych świąt, wesołych świąt. Dzięki za wszystko. Drobnostka, wesołych świąt, Jania. Wesołych świąt. Ciekawe, czy to jest jakiś autozapis. Nie wiem właśnie. Dobra. O, noc jest już. O kurde. W... Do sklepu się w którą stronę szło? W lewą? Ch- nie, chyba w lewą. Chyba ja go tu spotkałem. W ogóle nie wiem, czy nie ma teraz godziny policyjnej. A ten gość nadal tu stoi. Ej, a gdzie ja mam iść w sumie? Po te mandarynki. Chyba w prawo? No, nie powiem. Kurde, fa- fajna, naprawdę świetna historia. Partyjny bełkot, to nie informacja. Dobra, cały czas w prawo będę szedł. No, to jakiś gościu stoi sobie. Muszę pamiętać, że pod klawiszem F o, zamknęli te. Mm, z karpiem. Dobra, nie wiem, pójdę w prawą stronę i zobaczę, czy będzie ten sklep, bo w tym peweksie tego nie było. Dobra. To są jacyś ludzie, rozmawiają sobie.
Mogę szybciej biegać? Mogę skakać. A po co mi skakanie jest? O, jest! Sklep. Centrala Produktów Naftowych, C P N. C P N był wówczas jedynym źródłem paliwa czy smarów, ponieważ miał wyłączność na sprzedaż. W szczytowym momencie dysponował ponad tysiąc czterysta stacjami paliw i flotą prawie sześciuset cystern. Dobra, za szybko <laughs> chcę to przeczytać. Chyba poczekam w kolejce. Nie no, trzeba poczekać. O, jestem już. Proszę mandarynki, to moja kartka. Mandarynki na Boże Urodze- Narodzenie to z pewnością świetny wybór, towarzyszu. To dla mojej córki. Hech, jej matka. Nie, spowo- nie pozwala mi się z nią zobaczyć. Zawsze taka była. Powinienem zauważyć to pierwszego dnia, w którym się spotkaliśmy. Ale człowieku, była wtedy taką wspaniałą kobietą. Miała tyle pasji i energii, aby uczynić świat lepszym miejscem dla naszego dziecka. A moja córka zasługuje na więcej, to mądre dziecko. Na pewno nie odziedziczyła tego po mnie. Jestem tylko głupim pracownikiem w fabryce. Proszę pana, za panem jest kolejka, proszę się streszczać. Proszę, niech pan już wyjdzie. Mam, man mam mandarynkę, dobra. Ona nie chce mojej historii. Czyli moja postać pracuje w fabryce, no dobra. Kurde, nie mam słodyczy, zapomniałem o nich. Możliwe, że mogę pomóc. Zofia. A idzie tu Zofia. A to nie była ona przypadkiem? Od tego sklepu z rybnego? Kogo ja widzę? No cześć, masz tu prezent dla małej. Plotki szybko się rozchodzą. Słyszałem o twojej byłej żonie. Zrobiłaś śledztwo? Tak wyszło, przypadkiem. Dziękuję ci bardzo. Jak mam się odwdzięczyć? To ja powinnam za tą, za sytuację z rana, ale jak pytasz, to wykorzystam okazję. Nie chcesz gdzieś razem skoczyć w święta? Zapewne i tak spędzisz, spędziłbym je samotnie. Dobra, może być. No to dogadani. Do zobaczenia w pierwsze święto. Zaczekaj. Gdzie się spotykamy? Spokojnie, ja już cię zna- <laughs> znajdę. Do zobaczenia. I mam cukierki. Dobra, dojdę do mieszkania i bym zakończył odcinek. Ale na serio, kompletnie się nie spodziewałem, że ta gra jest aż tak świetna. Ja myślałem, że ona nie będzie aż tak, kurde, genialna, ale... Ej. Czekaj, czy ja za bardzo? Chyba za bardzo przeszedłem. Gdzieś, gdzie mój dom jest? Czekaj. To jest... Sklep tu jest, a ja w lewą stronę się udałem. Czekaj. To ja teraz mam do mieszkania iść raczej. Ale nie, dobra, w prawą stronę cały czas idę.
Czekaj, tu miałem coś? A mam tu interakcję. Nie martw się, dasz radę. Aha. A, bo to jest są ta. I co? A mogę, mogę iść. Cześć, to jest... Cześć, Gosia. Czego do cholery chcesz? Mamo, kto to? To także moja córka, proszę Gosiu, nasi są święta, bardzo tęsknię za, za wami. Dobra, drugę wezmę. Dobrze, tylko obiecaj, że wkrótce wy wyjedziesz. Obiecuję. A, przyszła. Tatuś. Mogę? A mogę już, dobra. Chyba cię powinienem... Mm. Hej, córeczko. Tata przyszedł dać ci prezent świąteczny. O, dziękuję. Co się stało, skarbie? O, już dałem te mandarynki, cukierki i... i lalkę. Co się stało, skarbie? Tato, szepcze. Dlaczego zdradziłeś mamę? Jestem wystarczająco dorosła, żeby wiedzieć, a ona nie chce mi powiedzieć. Co? Dlaczego kłamujesz ją w ten sposób? O czym ty mówisz? Nigdy bym cię nie zdradził, ty mnie zdradziłaś. Ci nie przy dziecku. Ona nie jest już dzieckiem, zasługuje na to, by wiedzieć. Twoja mamusia odeszła ode mnie, bo znalazła sobie lepszego członka partii komunistycznej. O kurde. Musisz wyjść. Nie, ty musisz powiedzieć jej prawdę. Masz, kochanie, mam tą lalkę, którą chciałaś. Trochę cukierków i mandarynek. Dziękuję, tato. Ech, wszystko wyjaśnię. Posłuchaj, byłam i nadal jestem bardzo złą matką, bo chciałam cię nastawić przeciwko ojcu. Byłam po prostu zde- zdezorientowana. Zdezorientowana? Mówisz poważnie? Unikałam taty, bo kłamałeś, kłamałeś na jego temat. Wiem, wiem, ale miałaś o tym nie wiedzieć. Czy ty żartujesz? Słuchaj, już mnie nie obchodzi, nie obchodzi nasza relacja. Dbam tylko o moją córkę. Musisz pozwolić mi się z nią częściej widywać, albo zabierę ją ze sobą. Czy możemy porozmawiać na osobności? Jasne, ale musisz mi obiecać, że wszystko jej wyjaśnimy, gdy się skończy... Co? Obiecuję. Kochanie, idź i pobaw się na zewnątrz. Gdzie na zewnątrz? Na... Tu na zewnątrz ma wyjść? A, na klatce, dobra, myślałem. A z... I dosłownie ona wyszła. O kurde. W, ta w taką zimicę? Słuchaj, facet, z którym, z którym teraz jestem, ma dużo więcej pieniędzy i może zapewnić ma Mary, Maryli wspaniałą przyszłość.
Co, nie wierzysz, że nasze dziecko byłoby w stanie osiągnąć swoje marzenia bez pieniędzy kogoś obcego? Jest taka mądra i utalentowana. Słyszałaś, jak śpiewa? Wiem, że umie śpiewać. Ona jest wyjątkowa, ale potrzebuje pieniędzy. Pieniądze nie uratują jej przed traumą, którą spowodowałaś. Wiem, proszę, przychodź do niej, kiedy tylko zechcesz. Zasługuje na ojca, prawdziwego ojca. A co z nami? Czy wyjdziesz nas z powrotem razem? Niezbyt, przepraszam. Nie musisz przepraszać, domyśliłam się. Spróbujmy po prostu zapewnić naszej córce jak najlepszą przyszłość, jaką może mieć. Jasne, zróbmy to. A, i masz, weź to. Miałem je wydać na mandarynki, ale za dużo porozmawiałem z kasjerką i poprosiłam jej, żebym wyszedł, zanim zapłaciłem. Ha, to brzmi jak coś, co mogę zrobić. <laughs> O nie, a bo on zabrał to. Wiem. Koniec. To były czasy i moi towarzysze. Ponów wyjdź do menu. I to jest... I to jest cała gra? Serio? To jest cała gra? Nie no. Wyjdź do menu albo ponów. To były czasy, moi towarzysze. Czyli jest więcej endingów w tej grze. Będąc szczerym, nie spodziewałem się, że ta gra jest aż tak świetna. Serio. Dobra. Mogę w kolejnym odcinku, bo pewnie będzie inny ending, jak nie wezmę tych mandarynek albo nie pomogę i tak dalej, i tak dalej. O kurde, uderzyłem. <laughs> Więc no, wciul, wciul emocjonalna jest ta gra i... No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej gry. Jak będę chciał robić inne zakończenia. To cześć.